Cześć wszystkim, tu Rafał Ostrowski. Witam Was na moim kanale, gdzie zajmujemy się wszystkim, co związane z naprawą i utrzymaniem samochodów. Nie zapomnij subskrybować kanału, żeby nie przegapić żadnych nowych poradników i wskazówek. A teraz przejdźmy do dzisiejszego tematu.
Jak wyjąć akumulator? Akumulator samochodowy jest kluczową częścią działania pojazdu, mimo że nie jest używany, gdy samochód jest uruchomiony i porusza się po drodze. Uruchamia one wszystkie procesy w poruszającym się samochodzie po przekręceniu kluczyka, a także zasila komponenty elektryczne, gdy pojazd jest wyłączony i zaparkowany. W większości przypadków nie trzeba myśleć o akumulatorze samochodowym, ale są chwile, kiedy trzeba go wyjąć. Na szczęście jest to zwykle proste zadanie, które można wykonać samodzielnie za pomocą podstawowych narzędzi, które prawdopodobnie masz pod ręką. Jak wyjąć akumulator samochodowy? Wymontowanie akumulatora z samochodu może być konieczne z dwóch głównych powodów: w celu jego wymiany lub sprawdzenia jego sprawności. W obu przypadkach podstawowy proces jest taki sam. Chociaż akumulatory mają różne poziomy mocy wyjściowej, jedyną rzeczą, która może się różnić w etapach demontażu, jest rodzaj zacisków danego akumulatora. Ze względu na pięć głównych typów zacisków akumulatora, może być trudno wiedzieć, których narzędzi użyć, chociaż proces demontażu jest zasadniczo taki sam dla wszystkich akumulatorów. Są to zaciski S A M, G M, kombinowane, L i dwustronne. Samochody wyprodukowane w U S A zazwyczaj używają zacisków S A M, G M lub kombinowanych, podczas gdy samochody europejskie preferują odmianę L, a modele samochodów elektrycznych często mają zaciski śrubowe. Do demontażu większości z tych typów akumulatorów potrzebne są dwie pary szczypiec lub dwie pary kluczy. Jednak do demontażu odmian G M potrzebny będzie klucz nasadowy lub grzechotka. Część jeden z trzech. Przygotowanie i wskazówki dotyczące bezpieczeństwa. Akumulatory są wystarczająco naładowane, aby spowodować potencjalnie śmiertelny wstrząs, dlatego zawsze należy nosić izolowane rękawice robocze, aby się chronić. Zaleca się również noszenie okularów ochronnych, ponieważ część substancji żrących znajdujących się wewnątrz akumulatora może wydostać się na zewnątrz. Niezależnie od typu akumulatora w samochodzie, przed próbą jego wyjęcia należy wyłączyć samochód, ponieważ środki żrące wewnątrz akumulatora są również łatwopalne, a uruchomiony pojazd może wytworzyć iskrę. Po zastosowaniu tych środków ostrożności i zebraniu opisanych poniżej narzędzi można przystąpić do demontażu akumulatora. Chociaż sam proces demontażu akumulatora samochodowego jest dość prosty, istnieją inne rzeczy, które można zrobić, aby zapewnić sobie bezpieczeństwo, a także kilka ogólnych wskazówek, o których należy pamiętać. Wskazówka jeden. Używaj opasek zaciskowych. Rozważ użycie opasek zaciskowych lub innej formy zabezpieczenia, aby utrzymać kable akumulatora na miejscu podczas wyjmowania akumulatora. Zapobiegnie to ich dotknięciu i wytworzeniu iskier, które mogłyby zapalić łatwopalną zawartość akumulatora. Wskazówka dwa. Przykryj szmatką. Alternatywnie, możesz przykryć dodatni koniec kabla szmatką po jego wyjęciu, aby uniknąć kontaktu metalu z metalem, chroniąc siebie i swoje systemy elektryczne. Wskazówka trzy. Zdejmij biżuterię. Zdejmij całą biżuterię przed próbą wyjęcia baterii. Metalowa biżuteria, taka jak naszyjniki, zegarki lub bransoletki, może przypadkowo wejść w kontakt z baterią i spowodować niebezpieczne porażenie prądem. Wskazówka cztery. Pracuj w dobrze wentylowanym miejscu. Pracuj na zewnątrz lub w dobrze wentylowanym garażu, aby uniknąć narażenia na szkodliwe gazy. Wskazówka pięć. Jeśli zacisk jest stopiony, użyj specjalnego narzędzia. W przypadku, gdy kabel wydaje się być stopiony z zaciskiem, może być konieczne użycie specjalnego narzędzia do demontażu kabla akumulatora, które jest dostępne w większości sklepów z częściami samochodowymi. Część dwa z trzy. Demontaż standardowego bieguna. Wszystkie typy z wyjątkiem strony G M, wymagane materiały izolowane, rękawice robocze, okulary ochronne, dwa szczypce lub dwa klucze płaskie. Krok jeden. Znajdź zacisk ujemny. Określ, który z zacisków jest ujemny. Często ma on czarną plastikową osłonę, jeśli nie, znak minus będzie znajdował się na słupku lub w jego pobliżu. Krok dwa. Zamocuj łeb śruby. Chwyć łeb śruby zacisku ujemnego za pomocą klucza lub szczypiec i przytrzymaj go. Krok trzy. Zdejmij nakrętkę i przewód. Za pomocą pozostałych szczypiec lub klucza odkręć nakrętkę. Odłącz przewód ujemny i zabezpiecz go od akumulatora. Krok cztery. Powtórz czynność dla kabla dodatniego. Powtórz ten proces na dodatnim zacisku, upewniając się, że oba kable akumulatora nie stykają się ze sobą. Należy również zapobiec dotknięciu metalu przez kabel dodatni, ponieważ zawiera on prąd szczątkowy, który może wpływać na podzespoły elektryczne samochodu. Krok pięć. Zdejmij wspornik montażowy. Jeśli akumulator jest przymocowany za pomocą wspornika, użyj szczypiec lub klucza do odkręcenia śrub lub wkrętów mocujących akumulator. Do wyjęcia akumulatora można użyć wtyczki z przedłużką. Krok sześć. Podniesienie akumulatora. Podnieś akumulator z uchwytu, pamiętając, że może on ważyć do czterdziestu funtów. Część trzy z trzy. Demontaż słupka G M. Wymagane materiały izolowane, rękawice robocze, przedłużenie grzechotki, w razie potrzeby, szczypce lub klucz, w razie potrzeby usunięcia wspornika przytrzymującego akumulator, okulary ochronne, zestaw nasadek, w tym nasadki i grzechotka. Krok jeden. Identyfikacja zacisków. Zidentyfikuj, który zacisk jest ujemny, a który dodatni, albo na podstawie koloru zacisku, czarny dla ujemnego i czerwony dla dodatniego, albo poprzez umieszczenie znaku mniej więcej w pobliżu każdego zacisku. Krok dwa. Znalezienie odpowiedniego rozmiaru wtyczki. Chociaż większość zacisków podstacji G M wymaga wtyczki trzy slash osiem cala, sprawdź, czy tak jest, dopasowując wtyczkę na główce nakrętki. Jeśli pasuje idealnie, jest to właściwy rozmiar. Jeśli nie, przetestuj inne rozmiary w zestawie nasadek, aż znajdziesz prawidłowe dopasowanie. Krok trzy. Podłącz odpowiednią nasadkę do klucza z grzechotką. Jeśli zaciski są zbyt ciasne, może być konieczne użycie przedłużacza grzechotki. Krok cztery. Zdejmij główki nakrętek. Po podłączeniu nasadki i klucza z grzechotką umieść nasadkę nad główką nakrętki i zdejmij ją, obracając w kierunku przeciwnym do ruchu wskazówek zegara. Powtórz tę czynność na zacisku dodatnim, upewniając się, że przewód dodatni nie styka się z żadnym metalem. Krok pięć. Wymontowanie wspornika i akumulatora. W razie potrzeby zdejmij wspornik przytrzymujący akumulator na tacy i wyjmij akumulator.